Wdrażanie przez bank metody zaawansowanego pomiaru AMA potencjalnie może przynieść bankowi bardzo wiele korzyści. Jedną z głównych korzyści, jakie należy wymienić, jest dostosowanie profilu ryzyka banku, profilu ryzyka operacyjnego banku do wielkości generowanego wymogu kapitałowego z tytułu ryzyka operacyjnego. W odróżnieniu bowiem od metod bądź to podstawowego wskaźnika, bądź metody standardowej, tutaj wielkość wymogu jest ściśle powiązana z faktycznie występującym w banku profilem ryzyka operacyjnego. Temu służy rozbudowane instrumentarium modelowe, na podstawie którego badamy osobno rozkłady zarówno dotkliwości, jak i częstotliwości występowania poszczególnych rodzajów zdarzeń. Następnie te rozkłady agregujemy, wyniki tych rozkładów agregujemy i uzyskujemy jedną spójną wartość. Model ten na potrzeby kalkulacji adekwatności kapitałowej wyznacza na poziomie ufności 99,9 wielkość wymogu kapitałowego, jaka będzie niezbędna, aby pokryć ryzyka, przed którymi stoi bank. Wartość 99,9 oznacza, że prawdopodobieństwo, iż w kolejnym roku zrealizowane przez bank straty z tytułu ryzyka operacyjnego będą większe niż ta wartość, jest jak 1 do 1000. Ze względu na fakt, że metoda AMA wyznacza poziom wymogu kapitałowego na poziomie 99,9% w sposób spójny z rzeczywistym profilem ryzyka operacyjnego, jest to niewątpliwa zachęta dla banków, które poważnie podchodzą do procesu zarządzania ryzykiem operacyjnym i którym zależy na kontrolowaniu tego ryzyka i zmniejszaniu ekspozycji na to ryzyko, gdyż w wyniku zarządzania tym ryzykiem ekspozycja ta powinna maleć na przestrzeni czasu, co powinno znaleźć swoje odzwierciedlenie w poziomie tego wymogu. Wiadomo, że wdrożenie metody AMA wiąże się z pewnymi zmianami w procesach banku. Jest to duży projekt zarówno informatyczny, jak i organizacyjny, dlatego też wymaga on poniesienia określonych nakładów finansowych. Z naszego doświadczenia wynika jednak, że stosowanie metody AMA jest dla banków opłacalne. W każdym bowiem przypadku banku ubiegającego się o możliwość stosowania tej metody w Polsce mieliśmy do czynienia z redukcją wielkości wymogu kapitałowego. Podobna tendencja zauważana jest także w Europie, gdzie, jak wiadomo, wartość współczynnika przeliczeniowego dla metody podstawowego wskaźnika jest 15%, dla metody standardowej w zależności od linii biznesowej 12 do 18%, a dla metody AMA 10,8%. Czyli w zależności, jakby to liczyć, około 30% powiedzmy średnio uzyskujemy redukcji wielkości wymogu kapitałowego. Z punktu widzenia efektywnościowego Wdrożenie metody AMA może mieć pozytywny wpływ na wielkość wymogu kapitałowego, uzasadniający poniesienie nakładów związanych z tym projektem. W związku z tym banki mogą odnieść niejako podwójną korzyść z tytułu wdrożenia AMY. Pierwsza to jest redukcja wymogu kapitałowego, druga to jest uspójnienie wielkości wymogu kapitałowego z profilem ryzyka operacyjnego banku. Uspójnienie wielkości generowanego wymogu kapitałowego z rzeczywistym profilem ryzyka operacyjnego banku powoduje, że banki mają zachętę do wdrażania metody AMA.